Orędzie trzysta trzydzieste ósme. Dongo, Como, pierwszego listopada tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego roku. Uroczystość Wszystkich Świętych. Wasze miejsce w raju. Rozmyślajcie dziś o tych, którzy poprzedzili was w drodze do chwały. Tworzą oni świetlistą koronę miłości, radości i chwały wokół mojego niepokalanego serca. Takie też miejsce czeka was w raju. Zostało przygotowane dla was wszystkich, którzy słuchacie mojego głosu, poświęcacie się mojemu niepokalanemu sercu, żyjecie w dziecięcej zależności ode mnie i oddajecie się całkowicie doskonałej realizacji mojego planu. Żyjecie tu na ziemi, moje bardzo umiłowane dzieci. Jesteście moimi apostołami, wezwanymi do rozszerzania wszędzie światła mej matczynej obecności i wskazywania wszystkim drogi, którą trzeba iść, aby dojść do Chrystusa. Jedynie On będzie mógł wam przynieść nową epokę świętości, sprawiedliwości i pokoju. Powinniście codziennie odczuwać przy sobie świętych i błogosławionych z nieba. Wzywajcie ich pomocy i opieki. Odczuwajcie u waszego boku dusze sprawiedliwych, które cierpią jeszcze i modlą się w czyśćcu, czekając na chwilę pełnego szczęścia w doskonałym kontemplowaniu Pana. Tworzą oni wraz z wami jeden zastęp słuchający moich rozkazów. Jestem matką i królową wszystkich. Każdy spełnia niepowtarzalną rolę w moim zwycięskim planie. W tych czasach pragnę pogłębić i uczynić bardziej niezwykłą i odczuwalną waszą wspólnotę z tymi, którzy was poprzedzili w ziemskim życiu i radują się obecnie wiecznym zbawieniem. W matczynym darze mojego niepokalanego serca ofiarowuję wam jako drogocenną pomoc dusze świętych z raju i sprawiedliwych z czyśćca. Jesteście wystawieni na poważne niebezpieczeństwa, a oni potrafią wam pomóc je przezwyciężyć. Stajecie się ofiarami podstępnych zasadzek mojego przeciwnika, a oni mogą dać wam światło, aby je dostrzec i siłę, aby ich uniknąć. Jesteście słabi i często zdarza się wam wpadać w grzech. Oni zaś potrafią wam pomagać zawsze iść drogą dobra i świętości.
Kroczcie więc wraz z nimi drogą, którą wam wyznaczyłam. Razem prowadzę was do pokoju. Pokój zostanie wam udzielony przez moje niepokalane serce, kiedy w sposób doskonały urzeczywistni się wspólnota życia, miłości i radości.